Jesteśmy dzisiaj na premierze Różyczki 2. Ze mną jest Mateusz Banasiuk. Cześć.
Cześć, witajcie.
No jak się w ogóle czujesz, że dzisiaj jest ta premiera? Jest film, który tak naprawdę budzi już wiele emocji z tym, że jest kontynuacją po 13 latach, więc samo to jest takim obciążeniem. Wiele też mówi się o twojej roli z Magdą Boczarską, więc po prostu powiedz, jak ty postrzegasz tą rolę i jak ci się grało na planie?
Ach, dużo wątków tutaj poruszyłaś. Po pierwsze, premiera, rzeczywiście święto kina. Od dziecka byłem nauczony przez mojego tatę, że kiedy jest premiera w kinie czy w teatrze, to jest najważniejszy dzień dla aktora. Ja nawet powiem ci, że za bardzo nie obchodzę urodzin. Sylwestra też nie. Najbardziej lubię pracować, lubię mieć przedstawienie na przykład w Sylwestra. A dla mnie to jest największe święto. Święto dlatego, że w każdy projekt, między innymi w ten, włożyłem mnóstwo serca. I widziałem zaangażowanie ludzi, których w ogóle nie widać. Ludzi, którzy są potem w napisach i ważne jest, żeby to jakoś uczcić w wyjątkowy sposób tę pracę tych wielu osób, bo to nie jest zwykła praca. Tutaj naprawdę trzeba oddać kawał serca, oddać mnóstwo z siebie i każdy, każdy naprawdę element na planie musi właśnie tak funkcjonować. To jest specyficzna praca, więc cieszę się, że jesteśmy tutaj i że świętujemy premierę naszego filmu Różyczka 2. Teraz zapytałaś <laughs> jeszcze o pierwszą część. Uwielbiam pierwszą część Różyczki. Dla mnie jest to kultowy film. Oglądałem go wiele razy, zanim nawet poznałem Magdę. Po trzecie, zapytałaś mnie, jak nam się pracowało. Super nam się pracowało, bo Magda jest wspaniałą partnerką, świetną aktorką i często przy innych projektach też bardzo na sobie polegamy i też liczymy na różne dobre rady. Często przegadujemy ze sobą tekst, więc fajnie, że teraz mogliśmy rzeczywiście realnie coś razem zrobić. Coś, co jest ważne i coś, co jest takie głębokie jak film Różyczka 2.
Czy to było dla ciebie takie wyzwanie, że właśnie wiedziałeś, że ten film już ma jakieś konotacje, że Magda już w nim grała, a ty dołączyłeś do tego filmu?
Miałem trochę wrażenie, jakbym wskakiwał w pędzący pociąg. Jakąś taką maszynę, która dobrze działa, jest dobrze naoliwiona, z ludźmi, którzy się świetnie znają od lat. Ale zostałem pięknie przywitany. Reżyser rzeczywiście dał mi dużo swojej uwagi. Cała ekipa pozwalała odczuć, że każdy aktor, nawet grający naprawdę epizod, jest istotnym elementem tej układanki. Więc nie miałem problemu z tym, że dołączyłem w pewnym momencie do tej obsady.
Jesteście obydwoje aktorami, więc zastanawiam się, czy to jest trudne, bo jednak jesteście na planie, gracie, potem wracacie do domu i dalej jesteście w tych zawodach. Czy to jest taka zaleta, że się po prostu rozumiecie też i to pozwala też, tak jak sam wspomniałeś, na właśnie ćwiczenie roli, tekstu, czy jednak to jest trudne, taka mieszanka?
No, ja uważam, że to jest duży atut naszej relacji, że robimy to samo. Dzięki temu właśnie mamy duże zrozumienie dla siebie nawzajem, dla tych emocji, które czasami potrzebują czasu, żeby z nas zejść. To oczywiście zależy, co się gra, co mamy do zagrania, ale często jeszcze potrzebna jest chwila, żeby tak się trochę z tego, co było na planie, otrząsnąć i wrócić do rzeczywistości. No ale wiadomo, no jesteśmy oboje rodzicami i nasz synek nie jest cierpliwy i od razu, kiedy wracamy do domu, wskakuje nam na głowy i już nie ma momentu na to, żeby gdzieś dochodzić do siebie, tylko jest zabawa, budowanie z klocków Lego <laughs> i tego typu zabawy.
No ale właśnie trochę, Mateusz, tutaj nawiązałeś do tego pytania, które mam kolejne w głowie, bo jest takie, jakie jest najtrudniejsze pytanie, jakie zadał ci twój syn do tej pory?
O, no nie, wiesz co, bo rzeczywiście teraz jestem w temacie różyczki i trochę nie myślałem o tym, bo mój syn pyta na okrągło i zadaje mnóstwo pytań.
Zaintrygowałam.
Poczekaj, ostatnio nawet coś takiego było, o co mnie zapytał, czego nawet... A, wiem! O! Co to znaczy, że ktoś ma urok osobisty, że jest uroczy i no i wiesz, i to są takie rzeczy, że trochę też trudno jest wytłumaczyć. Starałem się podawać jakieś przykłady, ale to są takie pytania, które, wiesz co, on pyta na okrągło. No, on pyta o istnienie świata, o istnienie Boga. Wiesz, czasami te pytania są dla nas abstrakcyjne, ale to jest dla mnie właśnie ciekawe, to jak dziecko stara się zrozumieć świat po swojemu. No, ale to jest piękne, uwielbiam to.
To jest takie odkrywanie. To kończąc właśnie, bo jesteśmy na premierze Różyczki, jak sam wspomniałeś, ten film jest tak naprawdę bardzo taki aktualny, mam wrażenie, i w obliczu też tego, co się wydarzyło ostatnio w niedzielę, tego zrywu, jest taki bardzo na czasie. Czy rzeczywiście jest taki przypisany temu, co się teraz dzieje?
No to jest niesamowite, jak mocno wstrzeliliśmy się z tym filmem w okoliczności, które nas otaczają, bo film powstaje wiele lat. Ja nie wiem, ile lat temu scenariusz został napisany, ale jednak jest to proces długotrwały. A teraz mam wrażenie, że to jest idealny moment na Różyczkę 2, na tę premierę i na tematy, które są w nim poruszane.
To czego mogę ci życzyć na koniec naszej rozmowy?
No, żeby zrealizowały się różne ambitne plany na przyszły rok.
Do tego ci życzę.
Bardzo dziękuję. Dzięki.